Prezentują hodowcy teraz gołębia P L zero sto trzydzieści cztery, dwudziesty czwarty rocznik, dziesięć czterdzieści jeden. Gołąb o imieniu Porsche Vos. I już tu sama nazwa na sam, sam początek zdradza, że jest to wnuk bezpośrednio naszych dwóch najważniejszych e, gołębi rozpłodowych, czyli bezpośrednio jest to wnuk do, do Golden Vosa i jest to, drodzy hodowcy, tak samo wnuk do Diamond Porsche. Gdzie, drodzy hodowcy, ojciec to jest właśnie syn Golden Vosa parowany na Olympic Chanel, czyli jego bazową partnerkę e, rozpłodową, która jest w sumie w tym roku w siedemdziesięciu procentach parowana, czy w osiemdziesięciu procentach parowana typowo na Golden Vosa. A jeżeli chodzi o matkę tego gołębia numer czterdzieści, e, obrączka rodowa, to bezpośrednio jest córka e, Diamond Porsche razy e, Diamond Princess, córka Golden Prince'a. Bardzo fajne łączenie. Gołąb wyszedł barwy nakrapianej. Na dziewięćdziesiąt procent raczej to będzie samczyk. E, fajnej sylwetki, gołąb dłuższej budowy. Tak się, drodzy hodowcy, prezentuje. E, do zrzucenia ten gołąb ma, drodzy hodowcy, jeszcze... Oj, tutaj ciężko powiedzieć, ale chyba jeszcze trzy, cztery, cztery lotka. cztery lotka do rzucenia do końca. Także co, zapraszamy do udziału w aukcji. Bezpośrednio wnuk Diamond Porsche i e, bezpośrednio wnuk Golden Vosa, czyli dwa nasze bazowe samce e, w tym gołębiu siedzą, gdzie są parowane na dwie super samice, e, Diamond Princess i e, Olympic Chanel. Zapraszam, drodzy hodowcy, gołąb o numerze dziesięć czterdzieści jeden na naszej aukcji PIGEBOOK Breeding.